Witam Was po raz kolejny na kanale Bez Pretekstu. Dzięki uprzejmości Sony Polska dostałem do recenzji, do testów Xperia Z jeden Compact. Dla mm, nieświadomych Xperia Z jeden Compact to kompaktowa wersja Xperii Z jeden. Oni wiedzą, jak to zrobić e, poprawnie. Po prostu wszystkie parametry stopowej słuchawki Sony Xperia Z jeden wpakowali do urządzenia, które po prostu ma mniejszy wyświetlacz. Super sprawa. Więc znajdziemy tutaj ten kultowy aparat dwadzieścia przecinek siedem megapiksela, a także te certyfikaty odporności i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście przyjrzymy się temu troszeczkę bliżej w samej finalnej recenzji. Rozpakujmy to pudełko, nie czekajmy dłużej. Model, który dostałem do recenzji, jest koloru białego. Odłóżmy go na razie na bok. Zobaczmy, co jeszcze znajdziemy w samym pudełku. Standardowo zestaw instrukcji, e, informacje gwarancyjne, jakaś dziwna karteczka. Odłóżmy to na bok. Oprócz tego przewód do synchronizacji bądź ładowania, a także sama ładowareczka. Mała, zgrabna kostka. Co tu jeszcze za karteczkę mamy? No, podstawową informację, jak, gdzie włożyć kartę SIM, a także, yy, że telefon powinniśmy ładować przez trzydzieści minut, tak? Przed pierwszym włączeniem chyba. No nie wiem, jakieś takie biedne te informacje. Dobrze, odłóżmy to na bok, bo nie to jest de facto najważniejsze. Najważniejszy jest sam telefon. Po raz kolejny widzicie, to jest telefon, który, do, który jest przeznaczony do testów i nie jestem pierwszą osobą, która go testuje. Jak widzicie, ryski są widoczne na pierwszy rzut oka. Tutaj kukam sobie do kamerki, żeby sprawdzić, czy widzicie to także. Ale nie zmienia to faktu, że telefon sprawia bardzo pozytywne wrażenie. Oczywiście mam tutaj do czynienia dokładnie z tym samym designem, znanym z tych wszystkich flagowych modeli, bo nie ma, nie ma co się oszukiwać, Z jeden Compact należy do grupy modeli flagowych. Ale nie ma co tutaj dłużej deliberować. Odpalmy to cudeńko i zobaczmy, co dają w środku. Witam z powrotem po tej krótkiej chwili i jestem już po wstępnej konfiguracji samego telefonu. Zrobiłem nawet jedno zdjęcie.
I już ten interfejs, interfejs wydaje się bardzo, bardzo znajomy. O ile nie, się nie mylę, to jest to Android w najnowszej wersji KitKat, ale dla potwierdzenia tak, jest to wersja systemu Android cztery cztery dwa KitKat. Pokażmy tutaj tą animację. Proszę bardzo. Słynny czerwony batonik, kwadraciki nawiąz- nawiązujące do poprzednich wersji Androida. Jak widzicie. Dobrze. Interfejs bardzo przyjemny, jak na dzień dobry. Tak jak powiedziałem, no jest to coś dla mnie dość znanego. Po przejściu z Xperii Z Ultra na Xperię Compact jest to po prostu duży, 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 duży cios tak de facto, jeżeli chodzi o rozmiar wyświetlacza, bo jest on po prostu mniejszy. No, przejście z wyświetlacza, który ma no sześć przecinek cztery cala na wyświetlacz o takiej rozdzielczości, o takiej wielkości, no to to jest duży cios. Ogólnie telefon bardzo dobrze leży w dłoni, waży sto trzydzieści siedem gramów, czyli jest dosyć taki stabilny, że tak powiem. Jedna rzecz, która mnie od razu uderzyła, to jego grubość. Jak widzicie na kamerce, to jak widzicie na nagraniu, jest on dosyć gruby. Jest grubszy niż pozostałe urządzenia serii Xperia. Nie wiem dokładnie, o, już sobie tutaj zerknę. Tak, dziewięć i pół milimetra. Tyle dokładnie ma grubości. Dla porównania Xperia Z Ultra, czyli ten kolos, miał sześć i pół milimetra. No, jest różnica, prawda? Dobrze. Na razie to by było na tyle. Wszystko jest mega płynne. Mam nadzieję, że Xperia Z jeden Compact przyniesie mi tyle samo frajdy z użytkowania i testowania, co jego większy braciszek. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!